Co ja będę testował na poziom glukozy we krwi? Marchew. Marchew będę testował. Wydaje się takie oczywiste albo nieoczywiste. Testowałem chociażby rosół z marchwią i wszyscy mówili, a wyskoczyła, bo marchew była w środku, gotowana. Faktycznie gotowana, indeks glikemiczny ma dużo większy. Surowa, sprawdzimy to, sprawdzimy, bo szczerze mówiąc jestem na czczo, to będzie moje śniadanie. 170 gram tej marchwi wciągnę, ładnie sobie pogryzę i sprawdzę poziom glukozy we krwi. Czy na diecie ketogenicznej, na diecie niskowęglowodanowej, cukrzycy mogą wciągać marchewki surowe, podgryzać chociażby przed telewizorem. Banalna rzecz, ale jak bardzo popularna w Polsce u nas marchewka. Dobra. Nie wiem, czy ja zjem tyle. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, czy marchewka jest dobra na naszej diecie? Nie jest dobra. Wyniki. Plus 34. Zjadłem półtorej marchewki. Jest niedobrze. Zagryzałem, podgryzałem często pod telewizorek. To takie niespodzianki. To nawet grejpfrut się okazał ciut lepszy niż ta marchew. No powiem szczerze, nie zaglądałem, nie bawiłem się w indeks glikemiczny, bo nie zawsze się sprawdza, ale jest jak jest. Co może jakąś taką jedną małą piciupkę można zjeść, ale więcej odpuściłbym sobie. Niestety. Marchewkę zostawmy królikom.